A jak pani zdaniem to wygląda, jeśli chodzi o realizację Centralnego Portu Komunikacyjnego? Kiedy pierwszy samolot wyląduje na lotnisku? Pani zdaniem?
Na pewno później niż, niż jest to zapowiadane. Zresztą pan minister Lasek nawet ostatnio już mówił o tym, że ten rok dwa tysiące trzydziesty drugi, ten rok, o którym ten rząd mówi, że to będzie rok otwarcia lotniska i linii między Warszawą a Łodzią, już stoi pod znakiem zapytania, więc wydaje mi się, że, że nie widać tam takiego dużego samozaparcia i determinacji, żeby ten projekt zrealizować jak najszybciej. Na pewno będziemy mieli ogłoszone oczywiście przetargi na budowę chociażby tego odcinka Warszawa-Łódź, samego lotniska i to są kwestie, które będą się działy w najbliższych miesiącach. No pytanie o to, jakie opóźnienie zostało wyk- wykreowane przez te pierwsze miesiące rządów Donalda Tuska i, i ministra Laska jako pełnomocnika do spraw C P K.
Pani zdaniem pan minister Lasek się nie sprawdził?
Jakoś się uchował po rekonstrukcji rządu, więc myślę, że w opinii akurat pana premiera to idealnie się sprawdza na tym stanowisku. Natomiast no, jest to na pewno osoba, która budzi bardzo duże kontrowersje i budziła od samego początku, no bo okazało się, że tym pełnomocnikiem został ktoś, kto, kto był w zasadzie przeciwnikiem.